Witajcie, mam na imię Anna i od kilku lat prowadzę pracownię artystyczną Sindarin. Zbliżają się święta Wielkiej Nocy, ciastem już pachnie cały dom, ale czasu coraz mniej, a jajka jeszcze nie pomalowane. Co zrobić, aby szybko, ciekawie udekorować jajka? Dziś pokażę Wam, w jaki sposób zrobić mozaikowe jajeczka. Robi się je błyskawicznie, a efekt jest bardzo ładny i ciekawy. Aby wykonać nasze mozaikowe jajeczko, będziemy potrzebowali oczywiście jajka, ponieważ mozaika na zwykłym jajku wychodzi dużo brzydziej niż na białym, a białe jajka są dużo droższe od zwykłych brązowych. Ja swoje po prostu potraktowałam farbą w sprayu. Potrzebować będziemy jeszcze patyczka do szaszłyków, pojemnika z wodą. Woda musi być w temperaturze pokojowej i różnych kolorów lakierów do paznokci. A jeśli będziemy chcieli, żeby nasza praca później szybciej wyschła, bo zależy nam na czasie, użyjemy zwykłej suszarki. Przechodzimy zatem do pracy. Zaczynamy od tego, że na nasz patyczek nadziewamy jajko. Jajko jest ugotowane na twardo. Przed ugotowaniem końcówka była nakłuta, w związku z tym w ten otwór właśnie pomalutku wbijam mój patyczek do szaszłyka. Dzięki niemu się nie pobrudzę. No i teraz bierzemy kolory lakierów do paznokci. Najtańsze lakiery do paznokci tak naprawdę dostaniecie u Chińczyka, one kosztują kilka złotych i bardzo dobrze się sprawdzą. Wybieramy najlepiej kolory pastelowe, przyjemne. Ja sobie użyję tutaj trzech: niebieski, żółty i zielony. Wylewam swój lakier na wodę. Przypominam, musi być w temperaturze pokojowej. Jeżeli będzie za zimna, lakier będzie spływał na dół, będą się tworzyły bańki, kuleczki lakierowe. Na to leję lakier żółty. Może zabiorę jajko, żeby lepiej było widać. No i żeby trochę złamać tę jasność, wleję lakieru granatowego. Teraz, żeby moja mozaika jeszcze ładniej wyglądała, rozmieszam je, tworząc ładny wzór. W tak przygotowaną farbę, lakier, wkładam moje jajko.
Na moment odłożę, doleję lakierów. A może tym razem jeszcze trochę różowego. Mieszam. I zanurzam miejsca, które jeszcze są niepomalowane. Pomogę sobie palcem tu w tych ostatnich miejscach, bo ciężko jest nałożyć. I tak powstałe jajeczka zostawiamy do wyschnięcia. Tak jak powiedziałam, można użyć suszarki, żeby wyschło szybciej. A jak widzicie, efekt jest bardzo ciekawy i tak naprawdę robi się je błyskawicznie. Moje jajeczko już sobie schnie. Mogło się zdarzyć, że potworzą się Wam pęcherzyki powietrza. Wtedy wystarczy po prostu chusteczką przetrzeć je, delikatnie dotknąć i zostawić. Mam nadzieję, że spodobał Wam się taki sposób zdobienia jajek. Jeśli podobają się Wam moje filmy, proszę o zasubskrybowanie mojego kanału. A teraz życzę już Wam wszystkim zdrowych, spokojnych i wesołych świąt. Do zobaczenia!